Czas na finał baraży, kto awansuje do Ekstraklasy. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja nazywam się Hugo Braun i dziś zapraszam Was na zapowiedź finałowej rywalizacji w ramach baraży o awans do P K O Bank Polskiej Ekstraklasy. W ramach ostatniego spotkania bieżącej kampanii Betclic pierwszej ligi Wisła Płock podejmie Miedź Legnicę. Zapraszam do oglądania. Na moim kanale bardzo rzadko mówiłem o drugim poziomie rozgrywkowym w Polsce, przede wszystkim skupiałem się na tym najwyższym i tutaj możemy dzisiaj poznać trzecią ekipę po Arce Gdynia, a także Bruk-Bet, Nieciecz czy Termalice, która awansuje do Ekstraklasy. Jeżeli chodzi o czwartkowe baraże, to nic na ten temat na moim kanale nie mówiłem, także teraz czas na dwa słowa, więc na sam początek o godzinie osiemnastej Wisła Płock grała z Polonią Warszawa i trzeba przyznać, że naprawdę to spotkanie gdzieś tutaj mnie rozgrzało. Byłem bardzo ciekawy, jak ono wypadnie, no bo przede wszystkim Wisła Płock była zdecydowanym faworytem tego spotkania, a Polonia z takiej roli underdoga, chociaż tutaj niektórzy piłkarze z pewnością się w tej ekipie wyróżniali i mogą trafić na poziom ekstraklasy. Natomiast jeżeli chodzi o początek tego spotkania, to mieliśmy taką pierwszą niespodziankę, a więc fenomenalne dośrodkowanie Poczobuta. Ja byłem gdzieś tutaj oczarowany tą piłką, kończy Daniel Vega strzałem głową i mamy jeden do zera. Nie najlepiej zachował się Bojan Nastić, a więc piłkarz, który także w przeszłości był związany z Jagiellonią Białystok, natomiast tutaj Poczobut tą formę z Puszczy Niepołomice oczywiście gdzieś z takim dużym przymrużeniem oka przeniósł, a więc tak jak mówiłem, no fantastyczna centra. Następnie jednak Wisła Płock przystąpiła do ataku i tutaj zgodnie z oczekiwaniami oglądaliśmy te ataki. Ivan Salvador był takim piłkarzem przede wszystkim się wyróżniającym, może niekoniecznie w pozytywnych aspektach, no bo gdzieś takie dwie troszkę wyolbrzymione sytuacje. No ta pierwsza to po prostu taka perfidna symulka, jeżeli chodzi o ten pojedynek, to jeszcze troszkę to rozumiem, natomiast tutaj sędzia podjął dla mnie jak najbardziej prawidłową decyzję. Też sporo krytyki spadło na Piotra Lasika, natomiast ja nie do końca ją rozumiem. Wreszcie Wisła Płock przed przerwą wyrównała dośrodkowanie z rzutu rożnego. Też taki dosyć powtarzalny schemat tutaj podopiecznych trenera Mariusza Misiury, także tutaj bardzo dobrze to wyszło i mieliśmy jeden do jednego i w drugiej połowie troszkę Wisła opadła, może nawet tutaj po zejściu Salwadora troszkę to można z tym powiązać, natomiast też Polonia potrafiła dojść do głosu. Z drugiej strony jednak Łukasz Zjawiński, a więc piłkarz, po którym tutaj wielu z nas się spodziewało szaleństwa, najlepszy strzelec właściwie ex aequo, jeżeli chodzi o niego i Angela Rodado, który zagrał w tym drugim spotkaniu, a tutaj został wyłączony bardzo dobrze przez defensorów Wisły Płock, za co trzeba ich pochwalić. Natomiast jeżeli chodzi tutaj o tą kolejną część spotkania, to nie było takiego ognia, jeżeli chodzi o Wisłę, bo w pierwszej połowie też się naprawdę tutaj spodziewałem takiego naporu. Drużyna gospodarzy miała momentami problemy w rozegraniu, natomiast w tym środku pola całkiem nieźle funkcjonował Dominik Kun, czyli piłkarz, który cały czas mi się będzie z Widzewem Łódź kojarzył. Też musicie to zrozumieć, ja tak troszkę spoglądam na pierwszą ligę przez pryzmat tych poprzednich nawet kampanii w Ekstraklasie, natomiast to, co się dzieje w minucie dziewięćdziesiątej czwartej, no przechodzi wszelkie oczekiwania i tutaj Amin Al-Hamawi pada przed polem karnym, więc piłkarz, który naprawdę bardzo słabą zmianę zaliczył, właśnie on zmienił bodajże Salwadora, także tutaj taki troszkę rozdźwięk mieliśmy i podchodzi do piłki Dani Pacheco, który uderza tą piłkę po prostu jak Leo Messi. Ja tutaj byłem oczarowany tym uderzeniem, Cóż za technika, takie lekkie uderzenie, ale jakże wymierzone. No tutaj fantastycznie ta piłka trzepocze w siatce Polonii Warszawa i Wisła Płock jak najbardziej zasłużenie awansuje do finału tych baraży, więc tak dla mnie w ogólnym ujęciu to jest najlepsze, co świat piłki nożnej wymyślił. Oczywiście wiemy, że to jest taki powtarzalny frazes, natomiast tutaj po raz kolejny być może mamy z tym do czynienia. Zresztą jeszcze będę mówił o tych barażach z poprzednich lat, także naprawdę po raz kolejny ja zostałem kompletnie rozgrzany, jeżeli chodzi o te ostatnie spotkania. Bardzo długo czekałem na te mecze, właściwie od początku tygodnia. Natomiast ten mecz o dwudziestej pierwszej tutaj przede wszystkim on wzbudził taką moją uwagę, więc Miedź Legnica pojechała do Krakowa zagrać przy Reymonta z Wisłą Kraków, która już trzeci sezon na poziomie Betclic pierwszej ligi, który troszkę nie przystaje do poziomu, do wielkości tego klubu. Natomiast jeżeli chodzi o rozgrywki piłkarskie, to wiemy, że Wisła zajęła dopiero czwarte miejsce, także tutaj jak najbardziej nie zasłużyła na awans, jeżeli chodzi o tą fazę zasadniczą, zdecydowanie bardziej predestynowane do tego były ekipy właśnie Arki Gdynia czy to Bruk-Betu, przede wszystkim jeżeli chodzi o rundę jesienną. Natomiast ostatnie tygodnie Wiśle dały taki powiew nadziei, jeżeli chodzi o te zwycięstwa, także na trudnym terenie, chociażby ten mecz w Tychach mi się przypomina, bardzo trudna rywalizacja, mimo tego sobie poradzili podopieczni Mariusza Jopa, też wiemy, że to jest zdobywca pucharu sprzed roku, także tutaj jakaś klątwa widocznie nad Wisłą zasiadła. Ja troszkę tak to bardzo dobrze zbudowałem, żeby kibiców Wisły troszkę może pocieszyć, natomiast jeżeli chodzi o to spotkanie, to po prostu jakieś absolutne fatum tutaj wisiało nad podopiecznymi Mariusza Jopa. Oczywiście wiemy, że były obramowania, też były potworne kontuzje. Tutaj już w przerwie Angel Baena musiał opuścić boisko, który w pierwszej połowie naprawdę taki porządny wiatr dawał na tym swoim skrzydle. Później makabryczne obrazki w starciu z Juliuszem Letnowskim na boisku pada Rafał Mikulec. Tutaj mamy bardzo poważną kontuzję, więc złamanie nogi na boisku pojawiła się karetka, także wydaje się, że tutaj ten piłkarz będzie miał przed sobą długą pauzę. Zresztą pamiętamy, niegdyś na stadionie Cracovii z piłkarzem Radomiaka miała podobna sytuacja miejsce, może tam nawet jeszcze poważniejsza, chociaż raczej tutaj ciężko to wartościować, takie bardzo dwie no, po prostu przerażające dla kibiców sceny. Niektórzy wzrok oderwali, jak ja to zobaczyłem, to tak troszkę się przeraziłem, natomiast też jeszcze później Marko Poletanović musiał boisko z powodu urazu opuścić i to na pewno gdzieś tutaj plan trenera Mariusza Jopa zburzyło, natomiast ja ogólnie w Wiśle Kraków nie widziałem jakiejś takiej powtarzalności, jeżeli chodzi o sytuację, to one były, natomiast często one brały się jednak z problemów Miedzi Legnica, też tutaj jeżeli chodzi o drużynę gościa, więc podopiecznych Wojciecha Łobodzińskiego, to tak ogólnie ich należy pochwalić, bo tutaj na początku meczu także Adnan Kovačević kontuzji doznał, więc piłkarz też w przeszłości związany z Rakowem Częstochowa, te jego występy to takie górki i dołki tam były, raczej przede wszystkim dołki, natomiast jeżeli chodzi o Miedź, no to jest to piłkarz absolutnie fundamentalny, zastępuje go dziewiętnastoletni Babacar Diallo, to jest piłkarz, który na początku też był nieco nerwowy, ja ogólnie tutaj <laughs> może takim trochę przychylnym okiem na tego piłkarza patrzyłem ze względu na jego wiek i tak dalej, natomiast on później w mojej opinii potołał, oczywiście gdzieś tam były pewne problemy w rozegraniu, także Kamil Dygas, a więc tutaj jeden z zawodników, który jest urodzony bardzo blisko mojego miejsca zamieszkania, tutaj można powiedzieć, że takich tylko kilku jest, bo jest to raczej miejsce, które nie urodziło wielu zawodników, mam nadzieję, że w przyszłości się to zmieni, być może tutaj są do tego podstawy, natomiast już odchodząc od tej prywaty, to fenomenalne uderzenie kostki, gdyby on tą próbę chciał powtórzyć, to ja nie wierzę, że ona by mu tak fenomenalnie wyszła, także troszkę też taki pech Wisły Kraków tutaj nam się objawił.
Też drużyna Mariusza Jopa miała trzy kontuzje, no i taką czwartą to w mojej opinii Tamas Kiss, który tutaj wiemy, jak się z Wisłą Kraków powitał. To było to zagranie ręką w Pruszkowie, po prostu sytuacja jedna z najbardziej absurdalnych w tym sezonie. Może taki ranking tutaj przygotuję, jeżeli chodzi o takie największe absurdy na polskich boiskach i być może ta sytuacja by się tam zapisała. Natomiast tutaj dostaje wędkę. Też nie była to w mojej opinii taka wędka jednowymiarowa, bo tam jednak troszkę ten plan na mecz był pod to ustawiony, natomiast ten piłkarz naprawdę po raz kolejny kompletnie zawiódł. Miewał on lepsze momenty, nawet kibice niektórzy go rozgrzeszali, natomiast jeżeli chodzi o ten początek i koniec, a z takich momentów gdzieś powiedzmy ramowych najbardziej się piłkarzy pamięta, no to jest to raczej tutaj taka kompromitacja i kibice Wisły nie będą go dobrze wspominać. Natomiast jeżeli chodzi o drużynę gości, no tutaj w środku pomocy także Wojciech Hajda momentami był dosyć nerwowy, natomiast to jest także piłkarz związany z Puszczą Niepołomice, on dosyć niespodziewanie opuścił ten zespół i w ogólnym rozrachunku, jeżeli chodzi o taką fizyczność przede wszystkim, bo to był taki piłkarz właśnie z tym jeszcze w drużynie Tomasza Tułacza związany, to w mojej opinii podołał. Też drużyna miała obóz dodatkowy, przygotowawczy, właściwie taki kilkudniowy gdzieś w Kleszczowie po tym spotkaniu z Wisłą Płock. Jeszcze do tego przejdę, że to swoją drogą tutaj takie spotkanie nam się powtórzy. Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o takie kwestie fizyczne, to Miedź podołała na tyle, na ile było trzeba. Tutaj raczej takiego wystrzału nie było. A jeżeli chodzi o Wisłę Kraków, to ja wiem oczywiście, że tutaj taki rwany trochę był ten mecz, że to mogło im przeszkadzać, także były te obramowania. Troszkę sędzia Bartosz Frankowski na za dużo pozwolił. Natomiast dla mnie troszkę to, że wychodzi tutaj Jarosław Królewski do mediów po spotkaniu i mówi coś takiego, no to jest troszkę mało tutaj takie racjonalne. Jeżeli chodzi o Wisłę Kraków, to przede wszystkim sama ona sobie na to zapracowała. Jeżeli chodzi o takie ogólne ujęcie, tutaj być może jakiś egzorcysta byłby potrzebny po tym, co się dzieje, bo wiemy, że tutaj Wisła już odpada zarówno po tych barażach, jak i w zeszłym sezonie po dziesiątym miejscu, dopiero w Betclic pierwszej lidze, no to po prostu tak wielkiemu klubowi nie przystoi. Ta cisza przy Reymonta była bardzo wymowna po ostatnim spotkaniu, chociaż niektórzy kibice tam artykułowali swoją niesamowitą złość. Najpewniej będzie to także pożegnanie Angela Rodado, który został, tak jak mówiłem, ex aequo ze Zjawińskim najlepszym strzelcem tego sezonu, natomiast wczoraj także miał sporo pecha, też ten strzał taki bardzo sytuacyjny, natomiast nie zdołał on piłki do bramki posłać i tutaj te łzy po spotkaniu także były bardzo wymowne. Lubię zapowiadać spotkania tak spojrzeniem na te poprzednie mecze, natomiast wreszcie kilka słów warto by było poświęcić meczu, który dzisiaj o szesnastej trzydzieści odbędzie się w Płocku, a więc Wisła zagra z Miedzią. To są oczywiście zwycięzcy tych dwóch spotkań. Jeżeli chodzi o niedawne wydarzenia, to takie spotkanie miało miejsce i drużyna Mariusza Misiury wygrała dwa do jednego, także tutaj ta Betclic pierwsza liga na nieco nam takie koło serwuje. Ja oczywiście spodziewam się po raz kolejny takiego meczu absolutnie szalonego, biorąc pod uwagę to, co się działo w ostatnich latach, jeżeli chodzi o baraże. Także spójrzmy jeszcze może na te ostatnie lata, bo Korona Kielce czy to Puszcza Niepołomice wygrywały trzy do dwóch, a w tym ostatnim roku Motor Lublin tutaj w niesamowitym stylu wyrwał to zwycięstwo w Gdyni, jeżeli chodzi o starcie z Arką i te drużyny, trzeba przyznać, że sobie w Ekstraklasie poradziły, chociażby tutaj, jeżeli chodzi o Koronę Kielce czy to Puszczę, te pierwsze sezony były bardzo trudne, natomiast one się wszystkie utrzymały tutaj, przede wszystkim Motor taką furorę zrobił. Jeżeli chodzi o Koronę czy to Puszczę, to te pierwsze sezony wiemy, że nie były łatwe. Motor w tym pierwszym sezonie sobie poradził bardzo dobrze, natomiast tutaj takim przede wszystkim wystrzałem była ta drużyna Jacka Zielińskiego, także tutaj sporo czasu musiało minąć, wiemy, że Puszcza także z Ekstraklasą żegna, ale w takim ogólnym ujęciu to troszkę nam te ostatnie lata odczarowały tą trzecią ekipę, która wchodzi do P K O Bank Polski Ekstraklasy, bo wiemy, że wcześniej tak troszkę tutaj Górnik Łęczna może nie najlepszą opinię wystawił, natomiast to oczywiście kazuistycznie powinniśmy traktować, no jeżeli chodzi o Wisłę, To jest to drużyna, która grała w Ekstraklasie. Wiemy, że ten spadek też był w takim fatalnym stylu, także tutaj taki powrót jak najbardziej byłby pożądany mieć, także grała w Ekstraklasie, to była przygoda dosyć krótka. Natomiast chociażby jeżeli chodzi o ten sezon, to ona pokazała w Pucharze Polski, że tutaj nawet z tymi tuzami może grać, bo to nie tylko rywalizacja absolutnie heroiczna z Rakowem, ale także z Legią, gdzie ona była taką drużyną bardzo konkurencyjną, nawet lepszą, a i tak podopieczni Gonçalo Feio zdołali wygrać w Legnicy. Także tutaj ja jestem jak najbardziej podekscytowany tym, że to spotkanie odbędzie się już dziś i że poznamy trzecią drużynę w Ekstraklasie. Jeżeli chodzi o mój typ, to nawet może tak troszkę przekornie, ale tutaj postawienia mieć Legnica, więc drużyna, która była przygotowywana pod baraże, co chociażby to zgrupowanie pokazało, kiedy ona już była pewna, że zagra właśnie w tym oto dodatkowym takim mini turnieju, który grzeje kibiców na tym drugim poziomie rozgrywkowym i mam nadzieję, że dalej tak będzie, że to spotkanie troszkę nam potwierdzi tą regułę. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, życzę Wam miłego dnia, do zobaczenia jutro, cześć!